Gratuluję, mam nadzieję, że się będzie dobrze sprawował, jeździł szczęśliwie przede wszystkim.
Jeździł. No. No. E, to ja pomału jeżdżę.
No i tak trzeba.
Rowerem jadę dwadzieścia kilometrów do Sandomierza, mam trzydzieści, to półtorej godziny jestem w Sandomierzu.
Zawsze w kasku i bezpiecznie.
Tak.
A na grzyby gdzie pan chodzi?
A to tam między tam jak Stalowa Wola, tam nisko Stalowa Wola. Tam.
Aha, w te rejony.
Pod Janów będę jechał takim, pojadę nawet pod Janów, tam się w ogóle. Nie.
Taka wygrana pierwsza to jest duża w życiu.
To, to jest u was tak, ale w Totolotka miałem sto dwadzieścia tysięcy na Śląsku, żem pracował.
Tak? O! I to ile lat temu?
No, sześć wypłat było, sześć, sześć wypłat było.
Aha.
Tak.